Kolejna góra, również bardzo znana, rzecz jasna, to jest Góra Oliwna, która bierze swoją nazwę, tutaj nie ma większej filozofii, po prostu od gajów oliwnych, które na niej się nadal znajdują, ale no, znajdowały różnie, również w przeszłości. Ona jest właśnie no, troszkę wyższa niż to Stare Miasto, więc tam też są te piękne punkty widokowe, takie najbardziej znane na Stare Miasto. No i ogromny cmentarz, z tego co wiem, to trzy tysiące lat ma ten cmentarz, gdzie jest około sto pięćdziesiąt tysięcy grobów i to jest cmentarz żydowski. Częściowo zniszczony w niektórych miejscach był. Więc to jest bardzo ciekawe miejsce i yy, warto oczywiście tam sobie też wejść, chociaż w lecie wchodzić tam piechotą to jest spory wysiłek, bo to jednak jest troszkę wyżej, a jeszcze z Jerozolimy, właśnie ze Starego Miasta trzeba najpierw trochę zejść w dół, w dolinę i do doliny jeszcze wrócę i później w górę. Więc to jest właśnie Góra Oliwna.